No, witajcie, witajcie, szczęść Boże, dzieci Boże. Dzisiaj normalnie jakieś takie chłodnawe dni są. To jest tak. Trzeba by dzisiaj zapytać się, czy potrafimy słuchać? Potrafimy słuchać? Czy słuchamy się jeszcze nawzajem? To jest pytanie. Bardzo często nie. Krzyczymy po sobie, dopowiadamy, jesteśmy w tym rewelacyjni, ale niestety nie słuchamy siebie. I to uwaga, prosta zasada. Gdy słucham, co mówisz, słyszę, kim jesteś. Czyż nie piękna i prawda? Konkretna i krótka? Usłysz, co dzisiaj do ciebie mówi człowiek obok. Może jest to cichy jęk. Może jest to cichy płacz. Może jest to wielka niewiadoma. Może to jest zastanawianie, może małe cierpienie. Chcesz usłyszeć człowieka obok? Naprawdę? Jak go usłyszysz, to poznasz, kim jest. To poznasz, co i jak go przejmuje. Jakie słowa może go ranią, może go bolą i jakie cieszą. Słuchajmy siebie nawzajem. Kto ma uszy, niechaj słucha, Pismo mówi. Wszyscy mamy uszy, ale nie słuchamy. I to jest nasz problem. I potem z tego wypływają kolejne konflikty. Usłysz dziś drugiego człowieka. Zobaczysz, że świat wokół ciebie się zmieni. Naprawdę. Usłysz dzisiaj. I druga sprawa. Słysząc człowieka, poproś, abyś mógł usłyszeć również głos Boga. Jest piękna piosenka, mówi o usłysz mój głos. Jezus mówi do ciebie, daje ci wgląd w swoje sumienie, daje ci myśli, daje ci natchnienia, a ty i tak próbujesz go zagłuszyć. Zatem nie zamykajmy się na głos nigdy. Po pierwsze głos Boga, ale i też głos człowieka, który gdzie jest? Obok ciebie. Tego człowieka posłuchaj. Być może go nie znasz, bo ani razu tego nie zrobiłeś. No. To do dzieła, dzieci Boże, pięknego dzionka. Z Panem Bogiem.